W tym odcinku Akademii Sferis odpowiemy Wam na kilka pytań dotyczących sprzętu refurbished. Zapraszamy! Refurbished to sprzęt, który został odnowiony w autoryzowanym serwisie lub przez samego producenta. Może on pochodzić ze zwrotów sklepowych bądź wymiany gwarancyjnej. W procesie odnawiania urządzenia są gruntownie testowane i w razie potrzeby naprawiane. Ważne jest, by sprzęt, tak jak ma to miejsce w sklepie Sferis, pochodził od zaufanego dostawcy. Jakość i wygląd refabrykowanych urządzeń nie odbiega w żadnym wypadku od tego, co oferują nowe urządzenia. Za przykład posłuży tu refabrykowany iPhone 6s dostępny w naszej ofercie. Refabrykowane urządzenia dostarczane są najczęściej w zastępczych opakowaniach, mogą posiadać również nieoryginalne, lecz odpowiednio dobrane akcesoria. Odnawiane urządzenia możemy nabyć zazwyczaj w cenie niższej o kilkaset złotych. Wszystkie refabrykowane urządzenia w ofercie Sferis objęte są pełną 24-miesięczną gwarancją dla osób fizycznych lub 12-miesięczną dla firm. Mamy nadzieję, że tym krótkim wideo pomogliśmy rozwiać Wasze wątpliwości dotyczące odnawianego sprzętu z naszej oferty. Na dodatkowe pytania odpowiemy oczywiście w komentarzach pod filmem. Do zobaczenia na Sferis.pl.
Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot.